Ej, no chyba przesadzasz trochę. Naprawdę jest ci tak zimno?
Co ja odpowiem ci cytatem z filmu. Panie kierowniku, jak jest zima, to na zewnątrz jest zimno, no mróz jest.
No ja rozumiem, ale już się wiosna zbliża.
No gdzie wiosna? Wiosna to jest przecież dopiero w końcu marca.
No dobrze, ale już teraz należałoby pomyśleć o wiośnie.
Ale to znaczy co, mam coś z samochodami robić? Nie wiem, opony szykować czy co?
Nie, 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 nie z samochodem, Rafał. Tym razem z motocyklem. Akcja Wiosna w lutym. 30% zniżki na części zamienne oraz na olej Suzuki Ecstar do motocykli oraz 15% zniżki na akcesoria również do motocykli.
To byłoby coś dla mnie, tylko jest taki mały kłopot. Mój motocykl jest, jakby tu powiedzieć, z ósmej ręki.
Nawet możesz mieć z 30, z 50 ręki, byleby to był motocykl Suzuki.
Krótko mówiąc, wiosna w lutym, zniżki na części, na olej, na akcesoria. Super. Dla mnie super.
A propos lutego, czy ty przypadkiem w lutym nie masz urodzin?
Pamiętał. W lutym.
To ja mam dla ciebie prezent.
No nie no. Skąd wiedziałeś, że taką kurtkę chcę? Suzuki by Buze.
Wiesz co, no, tak, ale czy wiesz co, nie wzruszaj się za bardzo, bo w ramach akcji Wiosna w lutym kupiłem za dobre pieniądze.
Dorosłem do niej w końcu rozmiarem. Wzruszył mnie, mimo wszystko.
Latem mi oddasz.